Paweł Kapusta, dziennikarz tygodnika Piłka Nożna, kłaniam się nisko ze Stade de Lyon, gdzie dosłownie kilkanaście minut temu zakończył się mecz Włochy-Belgia. Zakończył się wynikiem dwa do zera, czyli wynikiem, jakby nie patrzeć, niespodzianką. Przed turniejem na Włochów nikt nie stawiał, albo inaczej, stawiali nieliczni. Większość przypominała, że to reprezentacja mająca wielkie problemy, szczególnie w ofensywie, gdzie nie ma już takich wielkich piłkarzy jak choćby w przeszłości Alessandro Del Piero. Włosi pokazali w meczu z Belgią taki futbol, do jakiego nas przez lata przyzwyczajali. Piłkę dojrzałą, niemal perfekcyjną w defensywie. A do tego, czego obawiano się u nich w ojczyźnie najbardziej, również skuteczną. Kto wie, może dzisiaj poznaliśmy prawdziwego czarnego konia tego turnieju. A Belgowie, oni zawiedli, bo mówiło się, że ich drużyna w końcu dorosła do zwyciężania na wielkich turniejach. Jutro z ekipą tygodnika Piłka Nożna będziemy z kolei na meczu Portugalii z Islandią. Mamy nadzieję, że zobaczymy równie emocjonujące spotkanie jak to dzisiejsze w Lyonie.